Siemano, w tym filmie przygotowałem dla Was 100 paczek 80+, także bez zbędnego przedłużania lecimy z tym. No i zobaczmy, co wleci w pierwszej paczce. Pierwsza paczuszka. Okej. Koulibaly 8-7, zajebiście jak na początek. 8-4 Vlahović, Włoch, SO, Bastoni, 8-4 kolejne. Na razie trzy paczki, mamy dwie 8-4 i jedną 8-7, więc zajebiście. Mocny start. Portugalia, SPO i jest Bruno, 8-6. Naprawdę, dobrze sypie na start. Tak w ogóle mamy godzinę 2:57, za chwilę mamy trzecią. Robiłem parę godzin te paki dla was. Eriksen, nie, Schmeichel. Akanji, Brazylia, SN, Talisca. Na koniec również otworzymy za grupę wyzwań paczuchy. Znowu Schmeichel, Phillips, Hiszpania, CPS, Pedro Porro, Upamecano. Myślałem, że znowu wleci Schmeichel, na szczęście Eriksen, Gabriel Paulista, Mario Hermoso, Vertonghen. Lecimy dalej, kolejna paczka, co teraz? Co teraz wypadnie? Hiszpania, SO, no i Pau Torres, Jesus Navas. No, początek był dobry, ale teraz coś słabe trafy. Same 8 trójki, 8 dwójki. O, i Laporte teraz 8-6, więc no to już jest lepiej, to już jest lepiej. Jonathan Vieira, Mazraoui, Hamsik. Znowu Hiszpania, SP, no i tym razem Llorente 8-4. Wan Bissaka, no i Handanović 8-4. Jimenez, Ruben Neves, Anglia, LS, no i o, myślałem, że Grealish, Foden, zajebiście. Lopez, Timber. Kolejna paka, lecimy z tym. Dawaj coś dobrego. Dawaj, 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 dawaj. O, no Yaya Toure. Uribe. No i pierwszy inform. Roberto? Robertone. Paulista. Josesa. O, no i mamy Alissona 8-9. Super, super, super. Marcos Asensio. Fred. Neto. Francja, SO. Już lepiej, ale nadal słabo. Musso, Kramaric, Araujo, Duvan Zapata, Tapsoba, Ter Stegen, chociaż tyle. Bardzo długo nic dobrego nie wleciało. Fajnie, że ten Ter Stegen coś tutaj nam przełamuje. Kolejny raz Neto. Kolejna paczka, zobaczmy, co teraz. Argentyna, bramkarz, znowu Musso. Oj, kolejny inform, kogo teraz? Tesze. 81. Nie przydasz się. McTominay, Soler, Bauman, Francuz, bramkarz. Kurde, mógł być chociaż ten Joris. Bardzo dużo takich Hiszpanów leci. Teraz Angelino. Kolejny raz Areola. Portugalia. Znowu bramkarz, znowu Rui Patricio. Lo Celso, Ruben Neves, trzeci albo czwarty raz. 29 paczek do końca. Diego Carlos. Ibrahimowicz. Proszę, co najmniej 8 piątka niech tutaj teraz będzie, proszę.
Rakitic. Wlatuje kolejny inform, trzeci już i znowu Robertone. Serio. Serio. Hazard, niestety Arnautowicz. 22 paczki do końca. Zobaczmy, co w tej. No mówię, co najmniej 8 piątka nie wleci, bo jest tragedia, tak szczerze. A tak to jakiś foder. No i Yuri Berisha. Drugi raz Jimenez. 20 paczek do końca. Zobaczmy teraz ostatnią, którą tutaj mamy. Co tutaj wyleci? No proszę, 8 piątkę, chociaż 8 piątkę. Celso 8-1. Szczerze mówiąc, te paczki trochę mnie uśpiły. No jest trzecia w nocy, ale no nie liczyłem na aż tak słabe trafy. Myślałem, że... No zobaczcie sami, no Benitez 80. No co to jest? Jak możecie w ogóle zauważyć, sprawiłem sobie mikrofonik nowy, żebyście mnie wspaniale słyszeli. Możecie pisać w komentarzu, czy jest różnica w dźwięku. No i oczywiście, jeśli nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw suba, daj łapeczkę w górę i traf coś lepszego w paczkach niż my, bo Martial 80 to nie jest coś, co nas zadowala. Holandia, SN, Depay, który zmienił właśnie Barcelonę na Atletico Madryt. Znowu Benitez, okej. Francja, SP, Tchouaméni, okej, znowu Fred. Znowu Hiszpania, LO, Yuri Berchiche, Rui. I ostatnie 10 paczek do końca. Co my tu mamy? Znowu Argentyna, znowu bramkarz i znowu Rui. Niesamowite. Czwarty raz Ruben Neves. Jordi Alba, jest to 8 piątka. Anglia, bramkarz, Pope, Lobotka. I ostatnie 5 paczek do końca. No i Bono, 8-4. Kolejny raz podruba Yaya Toure. Ostatnie 3 paki do końca. Mamy informa, proszę nie Robertone. Dobra. Jest git. Thiago Silva 8-8. Zajebiście. Dobra końcówka, czyli no prawdopodobnie mamy dobry początek i dobry koniec. Przedostatnia karta. Bramkarz Unai Simon. I ostatnia paczka 80+, ale nie ostatnia paczka w tym odcinku, więc czekajcie dalej. Brazylia, SPD. O, Casemiro. No i bardzo dobrze kończymy te paczuszki 80+. 89 Casemiro, pewnie przyda się. Ale to nie wszystko, ponieważ za wykonanie 100 SBC o paczkę 80+ mamy do odebrania tutaj grupę wyzwań, także lecimy z tym. Także zacznijmy od złotej paczki piłkarzy premium, zobaczmy, co tutaj poleci. Włoch, PO, to nie będzie nic dobrego. Calabria. 2 razy 83+, no z tego to już musi coś dobrego polecieć, no proszę.
Zobaczmy. No i teraz Mendy. Teraz Mendy. Myślałem, że znowu Koulibaly. Jest dobrze. I kto jeszcze w środku? Chiesa. 84. Może być. Duża paczka rzadkich piłkarzy. Jest to chyba paka za 50k, więc zobaczmy. Jota 8-5. Dobra, co teraz, co teraz, co teraz? No, otwórzmy to. 11 razy 81 plus. Jakiś informik? Coś tego? Nie. Party? 8-4? Serio? Okej. Nie no, super. I ostatnie dwie paczki na dzisiaj. No, zacznijmy od jeden rzadki 84 plus. Może tutaj coś, jakieś 8-7, 8-8. Ten. 8-4 Perisic. No i na zakończenie paka Ultimate. Zobaczmy. Uratuj proszę ten odcinek. Niech coś wyleci dobrego. Znowu Casemiro. W sensie nie narzekam. Super, 89 Casemiro. Fajnie, przyda się. Szczęsny, Bonucci, Fernandes, Mount. 8 czwórki. Zobaczmy co w duplikatach. No, jeszcze dwie 8 czwórki tutaj. Także dobrze kończymy ten opening. Także to by było wszystko w tym odcinku. Jeżeli film Ci się spodobał, no to zostaw oczywiście suba i lajka. Napisz komentarz, jak Ci się film podobał i co byś jeszcze chciał zobaczyć na kanale. Także do zobaczenia i do następnego.